Masz, Tomek, miejsce?
I come and see your country very soon, summertime.
Oh, really?
Yeah, you know, my my brother married to Poland, Polish girl.
Which city?
This one, uh, I think maybe five years ago. You know, in nineteen seventy-four World Cup, nineteen seventy-four.
Yeah, before before one year, uh, we playing with uh, we play with uh, England and we draw one one.
Yeah.
Jan Domarski scored the goal on the Wembley.
Tom, Tomaszewski. Yeah, yeah, yeah.
It's like our proud of uh, history football.
Yeah. It, uh, they knocked England out.
Yeah, we out we out England from uh, from World Cup.
I, I watched, I watched that game. I watched that game, brother. Yeah.
It it was like uh, one of the most important match in our history, in our football history, of course.
Greatest. Yeah. Oh, yeah. Yeah. But you know, nineteen seventy-four, best Poland team, nineteen seventy-four. Came third.
Probably, yeah.
Third.
But we lost with Argentina.
Yeah.
No, no nie mieliśmy wczoraj nawet czasu porozmawiać na temat wczorajszego dnia, wczorajszego y, meczu kontrolnego z Evertonem. Bo tak jak wiecie, pojechaliśmy od razu do, do szpitala z Kubą i spędziliśmy tam do drugiej w nocy. Przyjechaliśmy, było już bardzo późno, spaliście. Jedno jest pewne, przyjechaliście tutaj po to, żeby się zmierzyć z drużynami lepszymi i zobaczyć, jak wygląda piłka nie tylko u nas w Polsce. Wczoraj, jak tak rozmawialiśmy tutaj z trenerem, doszliśmy do wniosku, że u nas w lidze mamy mnóstwo czasu, mamy czas na wyprowadzenie A tutaj tego czasu niestety, ale nie ma. Dlaczego? Bo przez osiemdziesiąt minut wczoraj mieliśmy zawodnika non-stop na plecach. Mieliśmy momenty, mało tych momentów było, ale były momenty i to jest pozytywne tego, że potrafiliśmy wymienić cztery pięć podań i wyjść na połowę przeciwnika. Traktujemy to jako trening. Gdzie my tego się mamy nauczyć? Grając ze słabszymi? Nie, próbujmy to zastosować z drużyną mocną, z drużyną silniejszą, z drużyną lepszą. Tylko wtedy możemy się czegoś nauczyć. Łatwo jest jechać i wygrać z kimś dziesięć zero i wyjść z uśmiechem. Powiedzieć, a bo oni są słabi. Ale trudno jest postawić poprzeczkę bardzo wysoko i zawiesić ją jeszcze wyżej, aniżeli to zrobiliśmy wczoraj. Zmiany są lotne, więc nie ma problemu. W piętnastej minucie chcesz zmianę, daj rękę, zrobimy zmianę. dziesięć minut odpoczniesz, wchodzisz dalej. Ale dajcie z siebie, panowie, jeszcze więcej aniżeli wczoraj.
Dawaj, jazda!
Jazda! Wszyscy bluzy, wszyscy bluzy biorą.
A kurtki brać?
Zaraz zapytamy. Kurtki!
Wody, panowie, zabieramy wody.
Eee, na razie nie. Brawo, Mysza! Brawo! Graj, graj, graj! Budzyk zasłania. Raz, pierwsza zmiana. Druga zmiana Bąku e, za Kapiego. Mysza idzie wyżej. E, nie, Bąku za Kapiego, tak. E, dzieło idzie za e, Sigę na dziesięć. Pressing, ten pressing, który zastosowaliśmy, to jeszcze to nie było to. Jeszcze mocniej i jeszcze szybciej.
Dawaj, dawaj, Wiciu, dawaj, dawaj, dawaj!
Trenerze, a trener mówi, że moja fryzura jest zła. A ja dwa metry w górę podrosłem.
Panowie, do zdjęcia stańcie szybko. Stawiajcie na bramce.
Jezu, ale mnie skurcze chycił.
Well done, boys. Well done.
Nagrał pan, jak strzeliłem z główki?
Ja z główki tak, tej poprzedniej nie mam, wiesz?
Jest.
Dziękujemy wam wszystkim tutaj za to, że podeszliście do meczu tak, a nie inaczej. Kąpiemy się, ubieramy, jedziemy na obiad i z obiadu prosto na mecz. Lekarz powiedział, że wszystko jest ok. Więc jak jest ok, to może grać, tak? Prześwietlenie było zrobione.
Twardym trzeba być.
Twardym trzeba być. Synu, zacy, zacytuj ojca.
Nie umiem.
Pamiętaj, prawdziwym zwycięzcą jest ten, który... No dawaj.
Po upadnięciu zawsze stanie.
Panowie, weźcie przykład z Wicia.
Bierzemy.
Po każdym, <laughs> po każdym treningu, po każdym meczu chłopak pije naturalny jogurt. Wiciu, przekaż kolegom, co uzupełniasz?
Po prostu głodny jestem.
Białko. Jakub, Jakub Witek.
Pseudonim Jogurt. Jogurt! No idź, no tłumacz.
Zaraz to wiesz.
Czekaj, ja idę pierwszy.
Tom Cairney, thirteen, Tim Ream, fifteen, Michael Medel, twenty-five, Moussa Dembele, twenty-eight, Emerson Hyndman, thirty-one, Rohan Ince, forty-four, Ross McCormack, and a late change.
Co będzie na kolację? Albo obiad? Pizza?
Polo, polo.
Marko i Kasper. Marko i Kasper to ode mnie całego K S G T V Stadionu Śląskiego.
Teraz możesz się powiedzieć, o co chodziło, to ja to wrzucę sobie do materiału.
To były specjalne życzenia urodzinowe dla moich przyjaciół. Z okazji urodzin nie mogę być z nimi, to chłopcy złożyli, złożyli życzenia za mnie i za siebie.